Witam Was serdecznie w kolejnej mojej części filmików, którą kręcę o autach. Mam nadzieję, że wiele dowiecie się z moich filmików. Osoby, które zdają kurs prawa jazdy, będą je oglądać. Mówiąc o kole samochodowym, warto wspomnieć o oponie. Generalnie pod oponą jest powietrze. No, kiedyś w starszych modelach aut można było znaleźć tam jeszcze dętkę i ta dętka była klejona, tak jak na przykład w Fiacie 126P. Na środku koła wiadomo, że znajduje się felga. Ja tutaj pokażę, metalowa. U mnie słabo to widać, bo tutaj jeszcze mam kołpak. No mi akurat auto nie jest zbyt nowe, bo tutaj mam takie jakieś drobne dziury, niedociągnięcia, wiadomo, no, jakieś tam zarysowania na lakierze. Co dalej? Mówiąc o rozmiarze koła, tutaj możemy zobaczyć, jaki jest numer. Koło jest 175 na 70 na R na 13 na 82T. No, musimy ten numer spisać, jeżeli chcemy wymienić koło albo oponę na inną i po prostu podać na wulkanizacji. Co dalej? No, jeżeli mówimy o bezpieczeństwie w aucie, to warto zwrócić uwagę na bieżnik. Bieżnik to są tutaj takie wcięcia w oponie. W zależności od tego, czy mamy do czynienia z oponą letnią czy zimową, to tak ustawiony jest bieżnik. Jeżeli mówimy o oponie letniej, to bieżnik jest po prostu bieżnikiem, a jeżeli mówimy o oponie zimowej, to bieżnik ma warstwę tak zwaną rozgarniającą, czyli po prostu różni się nacięciami. Oglądałem już kilka filmików o oponach samochodowych. Ogólnie nie chodzi o to, że na YouTube i no, życia nie oszukasz, jak to się mówi. Jeżeli bieżnik jest zbyt mały, tam ma mniej jak pół centymetra, to na terenie Polski Rzeczpospolitej możemy dostać mandat za to. Generalnie wiadomo, że u Niemców przepisy są bardziej restrykcyjne, bo oni są bardziej bogaci, więc u nich chyba dokładnie jest, musimy mieć bieżnik powyżej tam 8 mm. No dlatego często nam wciskają jakieś lipy na wulkanizacjach, bo wiadomo, że to wszystko tam oni zbierają gdzieś u Niemców za darmo, a u nas chcą się wzbogacać na biednych Polakach. No tutaj mówię, widać jakieś tam drobne ślady korozji, no ale dalej O kole. O kole około, tak jak wspomniałem, u mnie jest akurat na feldze stalowej, ale może być jeszcze na alufeldze. Alufelga zbudowana jest z aluminium albo specjalnego stopu metali. Generalnie może być nieco lżejsza od stalowej, no ale wtedy jeżeli zakładacie alufelgę, no to już wiadomo, dupeczki lecą, to już nie pogadasz, nie? Tylko mówię, że lepsze auto to zawsze mogą zostawić wam na cegłach, no w zależności gdzie mieszkacie, no. Ja mieszkam w takim nieciekawym osiedlu, to akurat mam stalową felgę, bo bałbym się, że mi ukradną po prostu aluminiowe, no wiadomo, to złodziei nie brakuje, jak to się mówi. Nie tylko zresztą na ulicach, nie? No i to tyle. Generalnie jeszcze zapomniałem poruszyć ważnej kwestii, takiej jak ciśnienie w oponie. Często widzimy, że już jest flak. No i zastanawiamy się, jak mocno mamy napompować nasze koło. No a skąd też wiemy, że jest flak? No, w oponie samochodowej jest ciężko, nie widać tego gołym okiem. Jeżeli mamy tam chyba poniżej pół bara, to dopiero dostrzegamy to, że auto siedzi, a tak to generalnie no tutaj odległość się nie zmniejsza, no zmniejsza się tylko komfort jazdy i zużycie paliwa oczywiście, no i wtedy po prostu musimy napompować nasze koło. No ja po prostu już się tak nauczyłem, że takie to jest trochę śmieszne, bo tylko zaawansowani w sumie będą wiedzieli, o co chodzi. Kopię sobie butem tutaj w tą oponę i w zależności od tego, jak mocno ona amortyzuje i odbije mi but, to po prostu wiem, czy mam dopompować powietrze, czy nie. No, ja tej metody Wam naprawdę szczerze nie polecam. Kontrolujcie Wasze ciśnienie w oponach chociaż raz na miesiąc. Skąd macie wiedzieć, jakie ma być ciśnienie w Waszych oponach? Sprawdźcie sobie w Google, tam macie różne przeliczniki. Wpisujecie markę auta, rozmiar koła i tam wyskakuje Wam ciśnienie w oponie. Lub możecie zobaczyć to na progu auta. Tam najczęściej jest napisane. Próg auta to jest tutaj, jak otwieramy auto. No i najczęściej tutaj jest wybite albo napisane po prostu, jakie ma być ciśnienie. O, u mnie akurat jest tutaj to na takiej nalepce. Możecie sobie zobaczyć. No i u mnie tam ma być no ponad 2 bary w każdym razie na koło, nie? Także nie ma problemu. Każdy z Was może zobaczyć to samemu. No i liczę, że będziecie dbać o odpowiedni stan ogumienia w Waszym aucie. Pozdrawiam Was serdecznie.